Witam serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Opony używane i ich stan po jakimś tam czasie i przebiegu. Tym razem całoroczne premium, czyli od Michelina CrossClimate Plusy na Toyocie Avensis. Fotki wysyła do nas Janek i pisze: cześć, przedstawiam opony całoroczne Michelin CrossClimate Plus w rozmiarze 225 45 18 95 Y. Gumy wyprodukowane w połowie 2020 i jeżdżone na Toyocie Avensis trzeciej generacji. Przebieg kół około 40 tysięcy kilometrów, jazda głównie po mieście 95%. Wow, tak jak ja jeżdżę. Zimą żadnych problemów, wyjeżdżałem w każdej sytuacji. Po wakacjach kupuję nowe. Czyli Janek nie rezygnuje z opon całorocznych. No to mamy Toyotkę Avensis, mój kolega ma identyczną. No i mamy Michelinki CrossClimate Plusy. To była chyba pierwsza generacja, tak? Czy Plus może był drugą generacją? Napiszcie. No i popatrzmy na to ujęcie. Jazda miejska zapewne zrobiła swoje, stąd te wyszarpania. Tu akurat pęknięć nie widać żadnych. 225, 45, 18. 27 tydzień 2020. No i tu mamy takie ciekawe ujęcie. Czyli pęknięcia jednak się pojawiają. No ale po 4 latach to chyba nic dziwnego. Bieżnika całkiem sporo zostało, jak na 40 tysięcy, nie uważacie? Tradycyjnie najwięcej pęknięć od zewnątrz. Tu w środku dużo lepiej.
I ostatnie ujęcie. Tu na przykład jest całkiem nieźle. Dzięki, trzymajcie się.